Podejmuję się dzisiaj bardzo trudnego zadania. Chcę dla Was trochę pospekulować na temat tego, ile może być warte Ethereum na końcu hossy i kiedy będą najlepsze momenty na jego sprzedaż. Skorzystam przy tym z kilku wskaźników, między innymi wezmę pod uwagę to, co pokazuje analiza techniczna, cykliczność, dane on-chain, no i inne bardzo ciekawe metryki. Na pewno wielu z Was posiada w swoim portfelu Ethereum, tak, dlatego ten film powinien Wam się szczególnie podobać, więc kciuk w górę, subskrypcja kanału, jeżeli ten materiał Wam się przyda i lecimy właśnie z dalszą jego częścią. No bo wiecie, ja sam posiadam Ethereum, jest to aktualnie moja największa pozycja ze wszystkich, nawet większa od Bitcoina. Osoby, które śledzą moje filmy czy wpisy na grupie telegramowej, wiedzą, że rzeczywiście migrowałem kapitałem z Bitcoina do Ethereum, że sobie trochę się bawiłem w tę, w drugą stronę i aktualnie mam więcej Ethereum niż Bitcoina, no i nie bez powodu, no obecnie się to opłaciło. Jest to po pierwsze druga co do wielkości kryptowaluta na świecie, stanowi w ogóle inwestycyjny fundament wielu osób na tym rynku. No i tak, tak, tam sieć nie jest pozbawiona wad, działa wolniej od konkurencji, opłaty są drogie, ale z jakiegoś powodu jest największa. Więc z łatwością przychodzi mi tutaj wymienić też kilka zalet, bo przypomnę po prostu, że Ethereum posiada wiele narracji i wiele użyteczności. Po pierwsze, z tą jego kapitalizacją rzędu czterystu siedemdziesięciu miliardów dolarów jest tworem większym niż sam Bank of America, a inwestorzy, deweloperzy i tam cały protokół, który na siebie zarabia, po prostu łączą jako atrybuty się w całość i tworzą strukturę sieci jako takiego zdecentralizowanego banku, który w relatywnie jak na rynek krypto bezpieczny sposób może pomóc przechowywać ten nasz majątek, no i na nim pasywnie zarabiać, tak, jeżeli zdecydujemy się na staking lub używanie jakichkolwiek opartych o Ethereum aplikacji, czy właśnie tworów w całym świecie DeFi. No bo też to nie jest tylko bank, ale też taki komputer globalny, nad którym pracują tysiące deweloperów z całego świata, a dzięki możliwościom sieci właśnie budowane są te protokoły DeFi, które stanowią rewolucję w finansach i całkowita wartość zablokowana w tym sektorze DeFi z cyklu na cykl rośnie, tak? Co też obrazuje, że inwestorzy mają coraz więcej zaufania do deponowania swojego kapitału w całej strukturze Ethereum. No i ten blockchain na chwilę obecną po prostu nie ma sobie równych, dominuje jako nadrzędna platforma. Potwierdza to chociażby fakt, że BlackRock zdecydował się oprzeć swój fundusz do tokenizacji, czyli ten BUIDL, właśnie o sieć Ethereum. I co do samego BlackRocka, to jeżeli oni zapatrują się bardzo optymistycznie na przyszłość tego blockchainu, to dlaczego my powinniśmy się martwić, tak? Larry Fink wielokrotnie wychwalał tę platformę do smart kontraktów w swoich wywiadach. Na słowach się jednak w ogóle nie skończyło, bo wraz z innymi funduszami złożył do Komisji Papierów Wartościowych wniosek o utworzenie spotowych E T F-ów właśnie na to aktywo i niedawno wraz z innymi aplikacjami te wnioski zostały zaakceptowane. Więc BlackRock najwidoczniej zdaje sobie sprawę z potencjału drzemiącego w Ethereum i my powinniśmy brać ich ruchy pod uwagę. I dziś już wiemy, że E T F-y zostały oficjalnie zatwierdzone i można powiedzieć, że przeszliśmy drogę z piekła do nieba, ponieważ jeszcze dwa tygodnie temu szanse na akceptację wynosiły skromne dziesięć procent.
Jednak z dnia na dzień sentyment się poprawiał, otrzymywaliśmy newsy, które były coraz bardziej pozytywne, a analitycy zwiększali te procentowe szanse, co poskutkowało mocną pompą na Etherze jeszcze przed ostatecznym deadline'em. Jednak w dzień zatwierdzenia mieliśmy korektę, czyli było to typowe wydarzenie typu buy the rumor, sell the news, a krótkoterminowo na pewno wycięło to wszystkich longujących lub osoby z dużym lewarem. Ja też rozpocząłem takie wyzwanie dwadzieścia pięć K, gdzie rozgrywam publicznie na żywo wręcz dwadzieścia pięć tysięcy dolarów na dźwigni i na spocie. Tam rozgrywamy też Ethereum od poziomu dwa tysiące dziewięćset na spocie, od parunastu dni w sumie to wszystko się dzieje, więc jak chcecie się dowiedzieć więcej, w prawym górnym rogu jest przypięty film, gdzie wszystko tłumaczę i możecie mieć dostęp do tych zagrań oraz są one publikowane u mnie na grupie, oczywiście jest ona bezpłatna. Kod Q R jest teraz na ekranie do dołączenia oraz link w opisie. No i po prostu wiadomo, że to było na swój sposób zaplanowane. Takie wydarzenia i momenty dookoła nich cechują się bardzo dużą zmiennością, a jeżeli ktoś nie czuje się po prostu pewnie na dźwigni, powinien wtedy odpuścić. Ja to zrobiłem i wyszło na dobre. Ale ogólnie, długoterminowo E T F-y na Ethereum są no, świetnym prognostykiem. Jest to potwierdzenie, że aktywo jest sprawdzone, że będzie się liczyć na globalnych rynkach finansowych i w mojej ocenie na pewno wpłynie pozytywnie na jego wycenę w tej hossie. Ale przejdźmy do kolejnych faktów. Globalny bank i komputer dla milionów użytkowników dziennie, a ponadto pewna forma nowego cyfrowego pieniądza, bo samo trzymanie tokenów niesie dla posiadaczy korzyści, a aby móc korzystać z możliwości tego banku lub komputera, płaci się właśnie walutą Ethereum. Co więcej, możesz też pasywnie zarabiać na tym, że pomagasz zabezpieczać sieć i oddajesz swoje tokeny do stakingu lub liquid stakingu, a dzięki temu zarabiasz pewną formę dywidendy w tokenie Ethereum. Więc słuchajcie, jeżeli chcielibyście więcej posłuchać o liquid stakingu czy o samym restakingu, który daje ekspozycję na airdropy, to dajcie znać w komentarzu, po prostu napiszcie Marek tak, chcę o tym film i zrobię taki poradnik z konkretnymi wytycznymi, co robić, jakie platformy, jak to działa, żeby po prostu mieć ekspozycję na airdropy, mając Ethereum w restakingu, które dla nas pracuje. No i idąc dalej, druga co do wielkości kryptowaluta, czyli Ether, posiada nieznany w świecie walut fiducjarnych mechanizm spalania i nadaje to też okresowo unikalną cechę deflacyjności. Zależy to też trochę od tego, jak sieć jest mocno korzystana, jak te fee wyglądają, jak ta struktura się buduje. No Ethereum pali się obecnie więcej niż wytwarza. To też dodatkowo nadaje jemu narrację store of value, czyli bardzo interesującego środka do przechowywania wartości, zwłaszcza jeżeli porównujemy Ethereum na tle innych inflacyjnych kryptowalut lub waluty rezerwowej świata, czyli dolara. I dlatego Ethereum posiada też narrację cyfrowego, lepszego pieniądza i nie sposób się z tym po prostu nie zgodzić. Takie argumenty no, przekonują mnie do tego, by spekulować, że cena Ethereum niezależnie od krótkoterminowych ruchów będzie wyższa za kilkanaście miesięcy niż jest teraz. Ale czy da się jednak w jakiś obiektywny sposób oszacować, ile może być realnie ta kryptowaluta warta na szczycie hossy? No, po to jest ten film. Porównajmy sobie więc różne wykresy i spróbujmy zaobserwować pewne wzorce. Sprawdźmy, co mówią dane i pospekulujmy trochę, ale z taką rozwagą będąc przy tym obiektywnym. Więc zacznę od tego, że nie tylko ja staram się obiektywnie wycenić to aktywo w przyszłości. Robią to firmy ze znacznie bogatszym zapleczem finansowym i analitycznym niż moje. Weźmy na przykład taki VanEck, bo część z Was kojarzy ten fundusz z utworzenia bitcoinowych spot E T F-ów, czy od niedawna również E T F-ów dla Ethereum. Jest to fundusz z wieloletnią historią, utworzony sześćdziesiąt dziewięć lat temu, który zatrudnia ponad trzystu pracowników i posiada w zarządzaniu majątek swoich klientów o wartości siedemdziesięciu siedmiu miliardów dolarów. I co prawda VanEck skupił się na predykcjach bardziej długoterminowych, bo w ich raporcie jest mowa o cenie Ethereum w dwa tysiące trzydziestym roku, ale ich metodologia jednak daje nam ciekawy wgląd w to, w jaki sposób profesjonaliści starają się oszacować cenę czegoś, co ma w zasadzie bardzo krótką historię na rynku i dotychczas było wysoce zmiennym aktywem. Więc nie bez powodu wycena Ethereum jest bardzo trudnym zadaniem, ale w swoich obliczeniach oni brali między innymi pod uwagę przyszłe przychody sieci, liczbę użytkowników, liczbę transakcji, rozwój tych layer dwójek, dominację Ethereum na rynku DeFi oraz tokenomię i parę innych czynników. I na podstawie tych obliczeń wskazali, że cena Ethereum w dwa tysiące trzydziestym roku może wynieść około jedenaście tysięcy dolarów, a w byczym scenariuszu może według nich pokonać barierę nawet pięćdziesięciu tysięcy dolarów za jeden token, czego oczywiście wszystkim inwestorom posiadającym Ethereum serdecznie życzę. Miałoby to miejsce już w kolejnym cyklu po tym aktualnie trwającym. No i jakiś czas temu inny fundusz posiadający w swojej ofercie E T F na krypto, i mowa tutaj o ARK Invest, próbował wycenić Ethereum w przyszłości i zgodnie z ich badaniami Ethereum może zastąpić wiele tradycyjnych usług finansowych oraz konkurować jako globalna waluta, bo w miarę przenoszenia usług finansowych na blockchain zdecentralizowane platformy prawdopodobnie przejmą część rynku od obecnych pośredników finansowych, a na tej zmianie skorzysta zarówno Ethereum jako taki bazowy protokół, jak i całe DeFi, czyli aplikacje na tej sieci zbudowane. I jako preferowane zabezpieczenie w DeFi oraz jednostka rozliczeniowa na rynkach N F T, Ether według nich ma potencjał, aby zdobyć sporą część ze stu dwudziestu trzech bilionów dolarów globalnego M dwa, czyli ogólnej gotówki panującej w obiegu. I ARK Invest w swojej bardzo odważnej tezie stawia, że kapitalizacja rynkowa Ethereum może osiągnąć nawet dwadzieścia bilionów dolarów w okolicach dwa tysiące trzydziestego roku, co stawiałoby cenę Ethereum w okolicach stu siedemdziesięciu tysięcy dolarów. Sami więc widzicie, jaka rozbieżność panuje w ustaleniach różnych instytucji finansowych co do ceny tego największego altcoina w przyszłości. No i z całym szacunkiem do analityków ARK Invest, ale ich podana wycena jednak wydaje się absurdalnie zawyżona i ciężko mi sobie wyobrazić, aby market cap Ethereum miałby od tego momentu do roku dwa tysiące trzydziestego wzrosnąć blisko pięćdziesięciokrotnie, czyli być no, gdzieś tam dwukrotnie wyższy od kapitalizacji złota w fizycznej jego formie. Z drugiej strony e, predykcję VanEck uznaję za nieco niedźwiedzie, tak? Bo według mnie jedenaście tysięcy dolarów za jeden Ether w dwa tysiące trzydziestym roku to raczej pewne niedoszacowanie i uważam, że takie wyceny są realnie możliwe już na koniec tego cyklu.
E, więc też koniecznie zostańcie ze mną do końca, bo mam kilka argumentów w zanadrzu, dlaczego miałoby się tak stać. Aktualnie trwa też taki event Ethereum Euphoria z uwagi na wprowadzenie E T F-ów, gdzie można zgarnąć jedno Ethereum każdego dnia, można wygrać Tesla Cybertruck oraz część z puli o wartości osiemdziesięciu tysięcy dolarów. Żeby wziąć udział w tym wydarzeniu, trzeba założyć konto na giełdzie Bybit, link jest w opisie pod tym filmem oraz kod Q R macie teraz na ekranie i zarejestrować się na tym evencie, również kod jest na ekranie i link w opisie, czyli musicie mieć konto i tyle. Jak nie macie, to polecam moje, macie szereg bonusów przypisane, między innymi dziesięcioprocentowy cashback, trzydzieści dolarów na start, pewne za wpłatę stu dolarów i weryfikację konta, więc pamiętajcie o wpłacie minimum stu dolarów kartą lub z innej giełdy, może być to ekwiwalent w innej walucie, na przykład w Bitcoinie czy Ethereum. Trzeba wtedy zbierać punkty na stronie, na której się właśnie zarejestrowaliście przed chwilą w tym wydarzeniu. Trzeba wykonywać różne zadania. Wszystko jest opisane w poście na moim Telegramie, link również będzie w opisie, więc od góry do dołu będziecie mieli linki do rejestracji, do tego eventu oraz do instrukcji na mojej grupie, żeby to wszystko krok po kroku Wam pokazać. Na razie to wszystko jeszcze działa. No i generalnie jedna szczęśliwa osoba spośród dwustu uczestników z największą ilością punktów wygra Tesla Cybertruck, więc fajna opcja. Tak abstrahując, mówiąc przy okazji, we współpracy z giełdą taką akcję tutaj zaplanowano. Więc idąc dalej, po prostu jak widzicie na tym slajdzie, Ethereum już nie raz potrafiło nas pozytywnie zaskoczyć, bo po halvingu z dwa tysiące szesnastego roku jego wartość do szczytu hossy urosła stutrzydziestokrotnie i po halvingu w dwa tysiące dwudziestym roku przyrost był znacznie mniejszy, ale również pokaźny, bo wynosił dwa tysiące czterysta procent, więc widać, że swoje szczyty Ethereum generalnie miało w tym samym czasie co maksima całego rynku krypto, więc rozsądnie jest przypuszczać, że dokładnie to samo stanie się w tym cyklu. I widać też tendencję do zmniejszających się zwrotów z każdym halvingiem i pewnie nie jeden z Was się zastanawia, ile może być wart ten altcoin po halvingu. No wiecie, każdy by chciał wiedzieć, kiedy wyjść z rynku, kiedy zainkasować zysk, ale z drugiej strony ilu inwestorów, tyle opinii. Mimo wszystko ja się podejmuję tego trudnego wyzwania i postaram się na podstawie wykresów kapitalizacji rynku krypto oraz dominacji Ethereum ustalić trzy prawdopodobne scenariusze i będzie to scenariusz niedźwiedzi, bazowy i byczy i wy możecie się utożsamić z którymkolwiek z nim. Ale aby w ogóle mówić o predykcjach cenowych Ethera, przyjmijmy sobie pewne założenia. Po pierwsze załóżmy, że rynek kryptowalut jest we wczesnej fazie hossy i będzie rósł. I zgodnie z cyklicznością, którą zresztą myślę, że świetnie opracowałem, mówiąc nieskromnie, w tym materiale, w prawym górnym rogu jest on przypięty, to szczyt bull marketu jest bardzo możliwy gdzieś pomiędzy kwietniem a październikiem dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kolejna rzecz to to, że zatwierdzenie funduszy giełdowych zwiększy globalną adopcję Ethera, co siłą rzeczy popchnie cenę w górę. I nie tylko odnosiłem się do tego w filmie, ale okazuje się, że wy obstawiacie podobny okres na realizację zysków, gdyż takie odpowiedzi padały w mojej niedawnej ankiecie, gdy pytałem was o predykcję końca hossy.
Więc załóżmy sobie, e, właśnie taki horyzont czasowy i oszacujmy cenę Ethereum w okolicach października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Kapitalizacja rynkowa kryptowalut rośnie z hossy na hossę. To też możemy z całą pewnością stwierdzić, wystarczy rzucić okiem na wykresy. I to normalne. W końcu rynek krypto możemy porównać do ciasta rosnącego w piekarniku, wręcz ciasta drożdżowego, bo jest to nowy, dynamicznie rozwijający się sektor technologiczny, coraz bardziej popularny, e, i adoptowany na globalną skalę, a w porównaniu do sektorów tradycyjnych, jak nieruchomości, akcje czy złoto, kapitalizacja kryptowalut jest cały czas malutka. I zakładam, że będzie ona jeszcze nam rosnąć i nie jest to kwestia wiary tylko i wyłącznie, ale obserwacji wcześniejszych wzorców na wykresach oraz tego, jak adopcja krypto postępuje. Więc pytanie, które nam się rodzi, e, to o ile jeszcze nam to kryptowalutowe ciasto jeszcze napuchnie, sobie tak to nazwijmy. Więc na tym slajdzie widzimy wykres kapitalizacji rynku na interwale miesięcznym, a żółtymi liniami zaznaczyłem halvingi. Pomierzyłem, z jakimi wzrostami mieliśmy dotychczas do czynienia po każdym halvingu i tutaj mamy możliwe dwa wnioski, które można wysnuć. Po pierwsze, za każdym razem po halvingu następowała znacząca ekspansja rynku krypto. W dwa tysiące szesnastym od halvingu do szczytu hossy urośliśmy aż siedemdziesięcioośmiokrotnie. Po tym samym wydarzeniu w roku dwa tysiące dwudziestym rynek powiększył się jedenastokrotnie, więc drugim wnioskiem będzie to, że z halvingu na halving wzrosty są coraz mniejsze, niestety. Po prostu im większy rynek, tym ciężej jest co cykl o takie same zwroty i tak wielki przypływ kapitału. Ale ten wzrost po halvingu w dwa tysiące dwudziestym był siedmiokrotnie mniejszy niż w cyklu poprzedzającym, więc o ile nam się powiększy rynek teraz, tak, tego nikt nie jest w stanie w stu procentach, y, po prostu skutecznie stwierdzić, ale na potrzebę naszych szacunków przyjmijmy, no powiedzmy bezpiecznie, że również będzie to siedmiokrotnie mniej niż w poprzednim cyklu, byłby to więc wzrost o sto pięćdziesiąt procent, więc około dwóch i pół biliona dolarów rynek urósłby nam do wartości w granicach sześciu do sześciu i pół biliona. Więc oprócz potencjalnej wielkości rynku w roku dwa tysiące dwudziestym piątym musielibyśmy też wziąć pod uwagę inne czynniki, jeżeli mamy spekulować na temat przyszłej ceny Ethereum. Należy po pierwsze oszacować, jaki procent rynku będzie Ether stanowił, do czego przysłużą nam się wykresy Ethereum D, czyli jego dominacji. I możemy też mierzyć te poziomy adopcji oraz sprawdzić, jak w tym czasie rozwijają się inne rywalizujące platformy do smart kontraktów. Więc zaczynamy od perspektywy niedźwiedziej, bo istnieją pewne argumenty świadczące o tym, że Ethereum wcale nie musi radzić sobie tak świetnie, jak niektórzy uważają i mam zamiar je teraz wam przytoczyć, bo nie da się ukryć, że Ethereum w stosunku do Bitcoina od wielu, wielu tygodni się osłabiało. Pozytywne newsy o akceptacji E T F-a spowodowały wzrost wartości względem Bitcoina, lecz jeszcze tydzień temu znajdowaliśmy się na najniższym poziomie niewidzianym od trzech lat, dlatego ja tak naciskałem, żeby część chociaż Bitcoinu wymienić sobie na Ethereum, żeby potem nie żałować. I w szczycie hossy w dwa tysiące siedemnastym roku Ethereum było warte nieco ponad zero przecinek piętnaście bitcoina, a w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym było to już o czterdzieści trzy procent mniej i za jednego Ethera należałoby zapłacić około zero przecinek zero dziewięć bitcoina. Jak więc będzie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym?
Można dywagować, czy Ether będzie się umacniał w stosunku do Bitcoina, czy dalej osłabiał, ale gdyby wykres miałby podążać podobnym schematem, to za rok możemy znowu ujrzeć spadek wartości Ethereum w stosunku do Bitcoina o kolejne czterdzieści trzy procent w porównaniu do poprzedniego cyklu, co dawałoby wartość około zero przecinek zero pięć Ethereum za jednego Bitcoina. I przyjmując, że Bitcoin dobije w szczycie hossy do około stu tysięcy dolarów, dawałoby nam to około pięć tysięcy dolarów za jeden Ether. I kolejna rzecz. Wykres Ethereum D, czyli dominacja Ethereum również jest wielką niewiadomą. W swoim szczytowym okresie w roku dwa tysiące siedemnastym ten altcoin stanowił trzydzieści procent rynku, a wraz z powstawaniem nowych altcoinów nie udało mu się tego wyczynu powtórzyć i wtedy cykl później na szczycie hossy dominacja wynosiła dwadzieścia dwa procent. Zrobilibyśmy więc niższy szczyt na wykresie i wcale nie wykluczone, że dominacja Ethereum na rynku będzie dalej spadać, ale dlaczego tak miałoby być? No chociażby dlatego, że konkurencja nie śpi, e, wszyscy skupiają się na wykresie Ethereum do Bitcoina, ale mało osób mówi o tym, że inny Layer jeden wychodzi na prowadzenie wyścigu i tutaj mowa o Solanie. Ja też mam taki pomysł, żeby nagrać porównanie Ethereum do Solany i oszacować, który z tych altcoinów może więcej wzrosnąć na hossie, więc jak chcecie taki materiał, to subskrypcja kanału mile widziane, kciuk w górę pod tym filmem i komentarz, że tak, Marek chce film Ethereum Solana i oczywiście wtedy, jak będzie takich dużo, mogę go zrealizować, bo będzie zainteresowanie. Więc po prostu gdy Ethereum stopniowo od wielu tygodni się osłabia w stosunku do Bitcoina, to Solana rośnie na wartości i wygląda na to, że w tym cyklu osiągnie nowy all-time high. A o ile dominacja Ethereum idzie nam od trzech lat bokiem i ciężko przewidzieć kierunek, jaki obierze, to sytuacja na wykresie dominacji Solany jest już trochę bardziej klarowna, bo chociaż do wartości konkurenta jeszcze daleko, to Solana staje się coraz większą częścią rynku krypto i w tym roku ta metryka wybija all-time high, więc z dużą dozą prawdopodobieństwa możemy stwierdzić, że w ciągu następnych dwunastu do osiemnastu miesięcy ten procent się po prostu powiększy. A metryki obrazujące poziom adopcji Ethereum też mogłyby być nieco bardziej zadowalające, bo widzimy na obrazku liczbę aktywnych adresów na tej sieci i generalnie te wartości nie zmieniają się zbytnio od ostatnich trzech czterech lat, gdzie z sieci dalej korzysta średnio czterysta pięćdziesiąt do pięciuset tysięcy adresów dziennie. I przyczyn takiego stanu rzeczy może być kilka, bo pomimo całej mojej sympatii do tego blockchainu i tego, co oferuje, to na przestrzeni czasu pojawiły się sieci o nowszej strukturze, bardziej przyjazne użytkownikom, a przede wszystkim szybsze i tańsze, tak jak wymieniona na przykład wcześniej Solana, czy ukazane w tabeli Avalanche, Cardano, I C P lub Algorand. Ja nie twierdzę, że te layer jedynki zakończą dominację Ethereum na rynku altcoinów, ale po prostu mogą sprawić, że z biegiem czasu jego dominacja na rynku będzie spadać. Więc ustaliliśmy wcześniej, że rynek ma duże szanse na osiągnięcie kapitalizacji rynkowej rzędu sześciu i pół biliona dolarów, a jako że Ethereum jest delikatnie deflacyjny, przyjmijmy liczbę tokenów w roku dwa tysiące dwudziestym piątym na sto dwadzieścia milionów sztuk. I załóżmy też w niedźwiedzim scenariuszu, że dominacja Ethereum będzie spadać do dziesięciu procent na rzecz konkurencji i wtedy przy kapitalizacji rzędu około sześciuset pięćdziesięciu miliardów dolarów mielibyśmy poziomy cenowe dla Ethereum w wysokości około pięciu tysięcy czterystu dolarów za jeden token.
No i dobra, teraz scenariusz bazowy, czyli najbardziej prawdopodobny, bo Ethereum może wzrastać na wartości ze względu na wzmożony popyt dzięki nowo uruchomionym E T F-om, ale nie tylko, bo okazuje się, że jest coraz mniej dostępnych do handlu. I dane, jakie dostarcza nam Glassnode, pokazują sytuację podobną do tej, jaka ma miejsce na Bitcoinie. Tutaj systematycznie od lat obserwujemy trend spadkowy w liczbie Etherów przechowywanych na giełdach, więc wygląda na to, że inwestorzy wolą trzymać je na własnych portfelach i po prostu holdować. I w wyniku tej sytuacji może w najbliższym czasie dojść do takiego zwanego supply shock, czyli znacznej nierównowagi popytowo-podażowej, gdy E T F-y będą chciały masowo wykupować Ethereum, którego na giełdach będzie coraz bardziej brakować, a wpływ na cenę będzie prawdopodobnie bardzo pozytywny. Więc nie wiadomo, jak w takiej sytuacji zachowa się dominacja Ethereum na rynku, lecz ze względu na dużą konkurencyjność i obecność innych blockchainów, jak wspomniana wcześniej Solana, załóżmy, że dominacja na szczycie hossy nie wróci do poprzednich maksimów i po prostu będzie oscylować wokół czternastu procent. Więc ja też mogę zakładać w swoim bazowym scenariuszu, tym takim najbardziej prawdopodobnym, że Ethereum w końcu zacznie w pewnym momencie zyskiwać na wartości względem Bitcoina, gdy stopniowo będzie dochodzić do nierównowagi popytu i podaży i wtedy realnym celem tego altcoina byłoby odzyskanie poziomu zero przecinek zero osiem, a gdyby Bitcoin sięgnął sto tysięcy dolarów, to oznaczałoby to około osiem tysięcy dolarów za jedno Ethereum. Więc pomijmy teraz kwestię kapitalizacji rynkowej, narracji, adopcji i innych czynników, a skupmy się stricte na analizie technicznej, ponieważ w ten sposób również możemy oszacować, dokąd sięgnie impuls w trendzie wzrostowym. I weźmy sobie do tego narzędzie, jakim jest Fibonacci Extension. A w analizie technicznej służy ono do identyfikacji potencjalnych poziomów docelowych ceny aktywów, które mogą zostać osiągnięte po zakończeniu korekty. I te poziomy są oparte na ciągu Fibonacciego i służą traderom do przewidywania, gdzie cena może zmierzać po przekroczeniu poprzednich szczytów lub dołków i kluczowymi poziomami wartymi uwagi są między innymi sto sześćdziesiąt osiem procent czy dwieście sześćdziesiąt osiem procent mierzenia Fibo. I żeby sprawdzić, jak Ether reagował na poziomy Fibonacciego w przyszłości, na wykresie z interwałem miesięcznym przeciągnąłem Fibo od szczytu w dwa tysiące siedemnastym do dołka Bessy w roku dwa tysiące osiemnastym. Poziomy jeden przecinek sześćset osiemnaście czy dwa przecinek sto sześćdziesiąt osiem mierzenia były rozjeżdżane przez Ethereum niczym walec, dochodząc niemal do trzy przecinek sto sześćdziesiąt osiem i osiągając wycenę ponad cztery tysiące osiemset dolarów. I teraz zrobiłem wręcz to samo dla obecnego cyklu. Znowu pomierzyłem impuls korekcyjny ze szczytu dwudziestego pierwszego roku do dołka osiągniętego w czerwcu dwudziestego drugiego, dzięki czemu mamy wgląd w potencjalny zasięg kolejnego impulsu wzrostowego. No i co my tutaj widzimy? Kluczowe poziomy Fibo, czyli jeden sześćset osiemnaście oraz dwa sześćset osiemnaście, znajdują się odpowiednio na cenie siedem tysięcy trzysta oraz jedenaście tysięcy dwieście czterdzieści pięć dolarów. A gdyby Ether ponownie miał dotrzeć do poziomu jeden sześćset osiemnaście, widzielibyśmy wycenę około siedem tysięcy trzystu pięćdziesięciu dolków, co byłoby generalnie naszym bazowym scenariuszem, natomiast poziom dwa sześćset osiemnaście mierzenia to cena około jedenaście tysięcy trzystu pięćdziesięciu dolarów, co również jest dla Ethereum jak najbardziej w tym cyklu osiągalne. Więc zakładając, że kapitalizacja rynkowa wyniesie około sześć i pół biliona dolarów, a dominacja Ethereum będzie w okolicach czternastu procent, dawałoby to nam market cap około dziewięciuset miliardów dolarów i takie wartości, e, dawałyby wycenę rzędu około siedem tysięcy pięćset dolarów za jeden token i pokrywa się to niejako z poziomem właśnie tego mierzenia Fibonacciego jeden przecinek sześćset osiemnaście.
Ale dobra, nadszedł czas na najbardziej optymistyczny byczy scenariusz. Mamy E T F-a na Ethereum w Azji czy Ameryce Północnej, a nowi kandydaci na prezydenta U S A zapowiedzieli, że będą pro-krypto. Tak, takie są założenia. Globalna adopcja i świadomość kryptowalut wzrasta, a płynność na rynku zakładamy, że znacząco się poprawia ze względu na pivot banków centralnych największych gospodarek świata i to jest doskonałe środowisko do wzrostu rynku krypto i samego Ethereum. I tutaj bank Standard Chartered między innymi wylicza, że w ciągu następnych dwunastu miesięcy E T F-y spowodują napływ około czterdziestu pięciu miliardów dolarów do największego altcoina. I po prawej za to macie tabelę kwartalnych zwrotów z Ethereum i widzimy tutaj kilka ciekawych rzeczy. Mianowicie lata halvingowe i rok po nich były historycznie bardzo dobre dla tej kryptowaluty. W dwa tysiące szesnastym i siedemnastym mieliśmy tylko jeden kwartał na czerwono, a niektóre zamykały się nawet spektakularnymi trzycyfrowymi zwrotami. dwa tysiące dwudziesty i dwa tysiące dwudziesty pierwszy to kolejna świetna pasa dla inwestorów. Wszystkie kwartały zamykały się w tym okresie na zielono, a obecnie dwa kwartały tego roku również mamy z pozytywnymi zwrotami. Więc ja bym się nie zdziwił, gdyby na E T F-owej fali również i teraz wszystkie kwartały zamknęły się na zielono. A rok dwa tysiące dwudziesty piąty przewidywany jest jako w pełni rozwinięta hossa na krypto i być może również tutaj będziemy świadkami pozytywnych zwrotów z Ethereum w większości tego okresu. Więc w związku z tym dominacja Ethereum ponownie trafiłaby do okolic poprzedniego szczytu na wysokości dwudziestu dwóch procent, a powodzenie aktualizacji Dencun, popularność protokołów liquid stakingu i restakingu oraz narracja globalnego komputera mogłyby doprowadzić do ponownego wzrostu wartości względem Bitcoina i powrót do poziomu około zero przecinek jedenaście przy wycenie Bitcoina na poziomie stu dwudziestu tysięcy dolarów dawałoby cenę mniej więcej trzynastu tysięcy dolarów za jedno Ethereum. Ja też jeszcze, słuchajcie, chciałbym wspomnieć, że osoby, które są nowe na tym rynku, które stawiają pierwsze kroki, są tutaj od paru miesięcy, mają w prawym górnym rogu przypięty poradnik o giełdzie Bybit, jak wpłacać środki, jak wypłacać, jak kupować kryptowaluty, jak zyskać największe możliwe bonusy przypisane do konta oraz w opisie pod tym filmem są trzy playlisty, poradniki na start, są playlisty dla początkujących oraz jak poprawnie tradować. Zobaczcie sobie te, które Wam najbardziej pasują. Tam jest cała wiedza na start zagregowana w formie takiego szkolenia od A do Z za darmo dla Was. Na przestrzeni ostatnich dwóch, trzech lat to robiłem i myślę, że fajnie się udało tę wiedzę skondensować. Zapiszcie sobie te zakładki i obejrzyjcie przed kolejnymi wzrostami. No ale idąc dalej, ja też nie chcę, by ten materiał brzmiał kontrowersyjnie, bo nie o to mi chodzi. Chcę obiektywnie jak najbardziej przytoczyć pewne założenia, które muszą się spełnić, żeby Ethereum kosztowało tyle, ile mówię. Ja nie jestem jakimś moonboyem, nie próbuję tutaj przesadnie zawyżać swoich oczekiwań co do wartości Etheru. Nie chcę wam grać na emocjach, co by, wiecie, może i sprzyjało, żebyście tam myśleli, że będziemy mieli pięćdziesiąt tysięcy na Ethereum za rok, ale po prostu nie o to chodzi. Ja też nie jestem totalnym niedźwiedziem, by mówić wam, że ten altcoin nie da rady zrobić chociażby stu procent od teraz. No sieć na pewno ma swoje wady, a na plecach czuje oddech konkurencyjnych blockchainów, które rosną na wartości z biegiem czasu, ale rynek oczywiście wszystko zweryfikuje. Więc jeżeli inwestorzy rzeczywiście wolą nowsze, szybsze i tańsze rozwiązania, to wtedy Ethereum mogłoby ledwie przebić poprzedni all-time high, osiągając nieco ponad pięć tysięcy dolarów za jeden token.
Ale jesteśmy jednak tuż po historycznej chwili, jaką jest zatwierdzenie E T F-u w Stanach i w związku z tym ja uważam, że ta druga największa kryptowaluta doświadczy znacznego popytu w najbliższych miesiącach, co w połączeniu z deflacyjną tokenomią oraz architekturą tworzącą globalny, zdecentralizowany bank daje duże szanse na znaczne przebicie poprzedniego all-time high i szacuję cenę tutaj na około siedem i pół tysiąca dolarów na końcu hossy w polotach do dziewięciu tysięcy. To jest taka moja predykcja, która jest taka po prostu najbardziej realna, daję na nią pięćdziesiąt procent. piętnaście procent daje na ten scenariusz numer jeden, czyli taki byczy, że będzie tam pięć sześćset, no i trzydzieści pięć procent, czyli też sporo, daje na to, że Ethereum będzie kosztowało jeszcze więcej i ujrzymy pięciocyfrową po raz pierwszy wartość pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku na poziomie około trzynastu tysięcy dolarów. Więc to może Wam pomóc w określeniu, jak chcecie wyjść z rynku. To jest oczywiście tylko moja analiza, to czym ja się kieruję. Ja osobiście wystawiam ordery od siedmiu tysięcy dolarów do trzynastu tysięcy e, i które wejdą, to wejdą. To są takie moje poziomy sprzedaży. Jeżeli z czymś zostanę, to najwyżej poczekam do kolejnego cyklu. Jeść nie woła. Więc musimy mieć też na uwadze to, że właśnie takie dokładne oszacowanie wartości z biegiem czasu to jest bardzo trudne zadanie. Składa się na to wiele czynników, poziom adopcji, łączna kapitalizacja rynku krypto czy płynność na rynkach. Ja też będę się starał aktualizować to na bieżąco, więc pamiętajcie o subskrypcji kanału i dołączeniu na moją grupę darmową na Telegramie K D P Wiadomości, gdzie dzielę się z wami moimi analizami i tym, co aktualnie robię, oraz prowadzę wyzwanie dwadzieścia pięć K, które macie na ekranie i dziesięć osób z was wygra jeden procent zysku, które wygeneruję. Żeby się dowiedzieć, jak to działa, to właśnie w przypiętym poście na Telegramie wszystko macie opisane. I tak już na koniec mam dla was jeszcze jeden ciekawy wskaźnik on-chain, bo jeżeli pamiętacie mój niedawny film, w którym podawałem wam ciekawe indykatory pokazujące świetne momenty na sprzedaż kryptowalut, to P-Top Indicator jest już wam znany. I wtedy też pokazywałem go na wykresie Bitcoina, lecz Ethereum również posiada dla siebie taki wskaźnik. Jeszcze raz wyjaśnię, o co chodzi. Bo mamy tutaj wykres Ethereum oraz dwie średnie kroczące. Zielona to jest sto jedenastodniowa średnia krocząca, a fioletowa to jest trzystupięćdziesięciodniowa. I za każdym razem, gdy te dwie linie się dotykały, to wyznaczało to bardzo dobre momenty na sprzedaż Ethereum i w obecnej chwili średnie są od siebie jeszcze daleko, więc nie jest to szczyt cyklu wedle tego wskaźnika. I na pewno Was poinformuję na kanale właśnie w, w odpowiednim momencie, jeżeli zauważę ten kluczowy moment na wykresie. I mam nadzieję, że dzięki temu uda Wam się zrealizować swoje zyski, no bo potem je w końcu macie, abym pomógł Wam osiągnąć w tej hossie sukces i żebyśmy wspólnie zarobili jak najwięcej. Więc na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym kolejny film byście chcieli zobaczyć. Słucham to wszystko, czytam, więc chcę to też implementować. Jeżeli będą miały komentarze dużo polubień, to takowe zrealizuję w formie materiału. No i zostawcie lajka i po prostu widzimy się pewnie za dwa, trzy dni lub słyszymy. Do zobaczenia, usłyszenia. Cześć.